She's targeting every planet we call home.
Cześć moi drodzy, mija kolejny miesiąc i mamy kolejny film Marvela, tym razem Marvels. I będę z wami szczery, miejmy to z głowy już na samym początku, film mi się nie podobał. Dziękuję wam pięknie za uwagę, widzimy się w kolejnych <laughs> materiałach, na razie. Nie, no, dobra, zostańcie jeszcze troszkę ze mną, bo zacznę może przewrotnie. Mianowicie ja wiem, że filmy Marvela jest łatwo krytykować, modnie krytykować i one też zachęcają do bycia krytykowanymi przez to, że no, podkładają się na wielu płaszczyznach i Marvels popełnia wiele błędów typowych dla ostatnich produkcji z tej kategorii. Jednak ja nie chcę się powtarzać, nie chcę mówić jeszcze raz o tym samym, cały czas mielić ten sam temat. Zresztą zdaję sobie sprawę, że gdybym jechał po tym filmie jak po łysej kobyle, mówiąc dosadnie, przez dziesięć minut, to pewnie też atrakcyjniej by wam się ten materiał oglądało, a na pewno zabawniej. Jednak uważam, że tam, jeśli gdzieś coś wychodzi, jest robione dobrze lub twórcy się starają, żeby coś wyszło dobrze, to warto to pochwalić, żeby być fair wobec twórców i fair też wobec was. Dlatego zacznijmy od tego, co mi się paradoksalnie w tym filmie podobało, a są trzy takie rzeczy. Pierwsza, film jest krótki. Trwa niewiele ponad półtorej godziny. I ja mówię to całkiem szczerze. W sensie nie akcentuję tej zalety ironicznie, że okej, film jest tak beznadziejny, że dobrze, że trwa tylko półtorej godziny, bo się męczyłem w kinie no, o wiele krócej niż bym mógł się męczyć. Nie. Tego typu produkcje, jeśli stawiamy na klasyczne kino rozrywkowe, chociażby właśnie pod szyldem Marvela, o wiele lepiej się według mnie broni, gdy jest bardziej skondensowane. A ten film, jeśli chodzi o dynamikę, tempo prowadzenia akcji, jest bardzo zręcznie ugryziony. Szybko mamy zawiązanie akcji, poznajemy naszych bohaterów, mamy rozwinięcie, zgrabne zwieńczenie, epilog i cieszymy już oczy napisami końcowymi. W sensie ten cały pakunek jest miły do strawienia, nie męczy nas w kinie. I tak naprawdę jedyna, jedyny element z punktu widzenia tempa, dynamiki prowadzenia akcji, który mi nie przypadł do gustu, to jest mniej więcej drugi akt, gdy mamy bardzo długą, ciągnącą się scenę ekspozycji fabularnej poprzez dialog, gdy nasze trzy bohaterki stoją i tak naprawdę mielą językiem i mamy tam klasyczne mambo jumbo, nomenklatury science fiction, nazw planet, nazw artefaktów, nazw ras. Szczerze, po pięciu minutach tej sceny ja przestałem śledzić z uwagą narrację i pomyślałem, dobra, niech to już się kończy. Tam zdecydowanie przegięli, jeśli chodzi o tempo budowania całej, całej fabuły, tym bardziej, że wiecie, z punktu widzenia scenariusza ta produkcja jest tak bardzo klasyczna. Mamy jakiś artefakt, który zdobywamy, mamy złoczyńcę, który chce moc tego artefaktu wykorzystać na swoją korzyść i wreszcie ostateczną konfrontację z tym złoczyńcą. To jest cały szkielet fabularny tej produkcji i absolutnie niczym nie różni się od poprzednich tego typu produkcji superbohaterskich. Więc próba nadbudowania tego scenariusza poprzez, zdawałoby się, ambitną nomenklaturę i bełkot związany z, z Marvelowym uniwersum niewiele pomaga, a bardziej psuje. Jednak pomijając tą jedną scenę, to właśnie tempo i dynamika całej produkcji jest naprawdę w porządku.
Druga rzecz, która mi się tutaj spodobała, to postawienie akcji na jednym elemencie. Nasze bohaterki, trzy bohaterki posiadają specjalną zdolność, która powoduje, że zamieniają się miejscami w momencie, gdy używają swoich mocy. I oczywiście, jeśli byśmy w ten element wnikali bardzo przyczynowo-skutkowo i analizowali sens istnienia wielu scen i sens narracyjny, to wszystko zostałoby położone. W sensie tam dużo rzeczy się dzieje na takiej zasadzie, że no, jeśli zaczniemy zadawać pytania, no to lepiej nie zadawać tych pytań, bo odpowiedzi się nie doszukamy, jeśli chodzi o taką przyczynowo-skutkowość tych wydarzeń. Ale dzięki temu, że ta umiejętność buduje dość spory chaos i uatrakcyjnia przebieg wielu scen, to w momencie, gdy my damy się porwać tej stylistyce, temu chaosowi twórczemu i chaosowi związanemu z przebiegiem scen akcji, jak również scen fabularnych, które są oparte na tej umiejętności zmieniania miejsc, zmieniania postaci, to to zaczyna działać. W sensie jest to pewnego rodzaju powiew świeżości od tradycyjnych scen akcji kina superbohaterskiego. Tego rodzaju zaprezentowanie umiejętności pomaga również troszkę w zatuszowaniu jednego z problemów, które wiele produkcji Marvela posiada, czyli większość tych scen w tych filmach wydaje się taka dość losowa, tak jakby wrzucali scenariusz do generatora scen Marvelowych i okej, teraz będziemy mieli przemowę złoczyńcy, teraz nasi bohaterowie e, zmienią miejsce i polecą do miasta, teraz nagle z tego miasta polecą na inną planetę, teraz odnajdą artefakt, teraz będzie scena akcji. Wiecie, te, te... <laughs> można bardzo łatwo rozpisać taki szablon budowy większości filmów superbohaterskich, no przez to, że sami się podkładają, tak jak powiedziałem na początku, łatwo jest wytykać tego rodzaju błędy w tych produkcjach, bo ich jest pełno. Ale zastosowanie tego jednego narzędzia, czyli zmiany postaci, zmiany miejsc, w których się bohaterowie znajdują, nagle przeskakujemy tu, jesteśmy w innym miejscu, w innym, to pomaga troszkę zatuszować ten chaos scenariusza. To, że te sceny są tak losowo powrzucane. Bo też u podstaw ten mechanizm wydaje się losowy działania te, tej supermocy naszych trzech bohaterek. Trzecia rzecz, która mi się tutaj spodobała, to fakt, że twórcy starali się przez cały czas w jakiś sposób akcentować relacje między tymi bohaterkami. W sensie ten, ta, ta relacja jakkolwiek by była płytka, no bo nadal nie jest to, wiecie, dramat psychologiczny, my tu nie wnikamy, a szkoda. Bardzo głęboko w portrety <laughs> psychologiczne tych postaci, one są dość zero-jedynkowe. Tak, w każdej scenie starano się przemycić, czy to w dialogu, czy w różnych akcjach wykonywanych przez nasze bohaterki, właśnie relacje, budować relacje między nimi, zarysować ich, to ich stosunek do siebie bezpośredni, co do siebie czują, jak ze sobą rozmawiają, jakie mają podejście do, do, do życia, czy tych bardzo górnolotnych spraw, które mogą zaważyć o losach całego świata i uniwersum.
Wiecie, dużo jest tutaj akcentu położonego na ich wzajemną relację i to również mi się podobało. E, oczywiście nie podoba mi się to, że te wizerunki są niesamowicie spłycone, jak na tego typu produkcje, ale wyraźnie starano się budować tą, ten, ten, ten związek emocjonalny między tymi postaciami przez cały czas trwania filmu i to było spoko. I szczerze mówiąc, na tym się kończą zalety tego filmu. No, mógłbym jeszcze wskazać jako jedną zaletę to taki lekki powiew świeżości ze strony aktorki, która wcielała się w Miss Marvel. Ja tutaj muszę jej nazwisko wygooglać, bo po prostu nie pamiętam. Nazywa się Iman Vellani, ta dziewczynka. Ta dziewczyna i szczerze podobało mi się jej podejście do tej postaci. To znaczy z jej, z jej gry aktorskiej widać było, z jej gry aktorskiej widać było, że ona się bawi tą rolą, że jej frajdę sprawia bycie częścią tego wielkiego uniwersum. I ona swoją grą aktorską przyniosła, mam wrażenie, troszkę takiej świeżości, troszkę takiej lekkości, takiej frywolności do całej struktury fabularnej i do właśnie budowania tych relacji między poszczególnymi postaciami. Ogólnie rzecz biorąc, kreacja tej postaci niespecjalnie mi się spodobała, ale zaraz do ogólnej atmosfery i klimatu tego filmu przejdziemy, ale widać było z jej gry aktorskiej po prostu takie, że dawała troszkę serca od siebie. A tego, mam wrażenie, dość solidnie tym produkcjom brakuje. Takiej świeżości serca i żeby było widać, że tym, tym ludziom zależy na tym, żeby stworzyć coś dobrego. Bo od pewnego czasu te Marvele są robione taśmowo i mam wrażenie, że nawet aktorom przestało zależeć, żeby cokolwiek uzyskać, wykrzesać z tych bohaterów takiego ludzkiego. A tej dziewczynie naprawdę się chciało i to widać na ekranie. Ale tak jak powiedziałem, to właściwie jest koniec zalet, bo ogólnie film jest strasznie żenujący. Ja zdaję sobie sprawę, że dużo tutaj można rozmawiać o prywatnych gustach, o odporności na pewnego rodzaju żenadę, ale ten film ma taki nadrzędny styl artystyczny, który w sumie słowo, już użyłem nawet dobrego słowa, on jest taki frywolny, relaksujący, ale przy tym mocno idą, idący w taki, pasuje mi angielskie słowo cringe tutaj. I nie jest to taka, taka żenada w stylu suchości dowcipów Taika Waititi, Taiki Waititiego, jakkolwiek by się go nie odmieniało. Wiele scen w tym filmie jest po prostu no żenujących. Jest, trudno je zdzierżyć, tak czujemy taką ociekającą warstwę kiczu z tego wszystkiego i najlepsze jest to, że twórcy szukali swojej drogi wyraźnie artystycznej w tej produkcji. Do tego stopnia szukali, że mamy tutaj wręcz sekwencje musicalowe, słuchajcie. I to nie byłoby, broń Boże, nic złego. Całkiem fajne zagranie, wprowadzić troszkę musicalu do gatunku. Dlaczego nie? Mogłoby zadziałać. Tylko cała ta sekwencja musicalowa była tak okropnie czerstwa, że ja kuliłem się w fotelu w kinie i czekałem, aż ona się wreszcie zakończy. Ja nie mogłem po prostu... Dawno nie miałem tak, żebym głowę zasłaniał ręką i o Jezu, nie, niech to, <laughs> niech to się już skończy.
I cały ten film jest taki marvelowo przaśny. Po prostu ciężko zdzierżyć suchość w dźwięku konkretnych scen. Wszystko to powoduje, że te, te półtorej godziny bardziej się kulimy w tym fotelu i czekamy, aż niektóre sceny się zakończą, niż czerpiemy z nich frajdę. I tak jak to, co powiedziałem, czyli w miarę oryginalne podejście do budowania scen akcji, czy do pewnych konwencji, jest tu zdecydowanie zastosowane, tak nie ratuje całościowo wydźwięku, jaki ten film posiada. Cały czas odnoszę wrażenie, że Marvel boi się odnaleźć troszkę rzeczywistości, trochę prawdy w tej superbohaterskiej konwencji. Że oni cały czas muszą oferować tą plastikową górską kolejkę w kolorowym, wesołym miasteczku, a boją się nam pokazać czegoś bardziej namacalnego w kontekście budowania akcji, w kontekście budowania portretów bohaterów, w kontekście ich emocjonalności, że cały czas my dotykamy jakiejś powierzchni przez szybę, cukierka przez szybę i nie możemy go dosięgnąć, że cały czas czegoś brakuje, jakiejś odważnej decyzji, która mogłaby oprzeć ten świat na filarach interesującej opowieści. Mam wrażenie, że jakkolwiek twórcy by nie starali się wprowadzić elementów świeżych do tej konwencji, tak jak, nie ukrywam, twórcy w Marvel starali się to zrobić, tak nie uda się przekopać przez tą tarczę żenady, suchości i plastiku, który jest nadrzędnym elementem, nadrzędnym znakiem rozpoznawczym obecnie całego uniwersum. Cokolwiek by się nie starali wprowadzić, zawsze zderzą się z tą ścianą. I Marvels niestety jedyne co robi, to uświadcza w tym przekonaniu. Dzięki wielkie, teraz już faktycznie myślę, że możemy ten materiał zakończyć, bo naprawdę nie ma tutaj za dużo do więcej do opowiedzenia. Nie ma tu za bardzo co analizować, co dekonstruować. Kolejny typowy film Marvela z jakimś tam w miarę oryginalnym pazurkiem, który myślę, że może przypaść do gustu. Mi się spodobał, ale nie udało się produkcji jako całość obronić, korzystając z tego pazurka. Dzięki wielkie za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o nowej produkcji Marvela i widzimy się w kolejnych materiałach, teraz już na serio. Pa, pa.